Ja tak jak kluczu teraz ci kombinuję, żeby się dopasować. No masz podobną głowę do Marcina, więc jest okej, ale... Dobra, co ja będę gadał?
Dobra.
Lejta się. Czy chcesz... A, aha.
Dawaj, no, trumnę może być, może być to.
No, którą chcesz?
Chuj. Może być... Aha.
Nie, musisz, musisz. No to jest gadkowa konstrukcja, więc...
Tylko nie wpadaj tu.
Zobacz, teraz Gustik...
Przepraszam.
Mniejsza tarcza, to może troszeczkę za więcej po celu.
Żyjesz?
Uderzyłem cię? Nie no. Kurwa, nie włożę jej.
Żyłeś, jak nie, to dam ci tą, swoją.
No.
No. Pamiętaj, jak chcesz to dystans, to dystansem, odsuwaj się w razie czego, albo mówię, tak to nie bój się atakować. Jak Gustik czeka, to mówię, to albo góra, albo dół, albo wiesz, albo tak, albo tak. No poczekaj, pokażę ci o co chodzi, patrz. Jest sobie Gusticzek, tak? Patrz, tak mi nie wejdzie, albo zobacz, albo robię markowany tu i tu. Trafiłem. Tu, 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 tu. Kombinuj po kilka ciosów, wiesz. Strzał i w drugą, patrz. Nie wejdzie, no to jeszcze raz, poprawiłem, tak, trafiłem, tak? Albo tu trafię, nie trafiłem. O, poszło, prawie po jajach.
Dzięki za jajko.
Trafiłem? Sorry. O, nie gniewaj się, no dobra, nie przeszkadzam wam, walcz sobie.
Dobra. Garda. No.
Cześć, cześć.
Ło!
Dobra, Gustik podniesie i patrz. I teraz tak jak stoisz, zobacz. Widzisz tak jak ty sto... Jak się bronisz? Nie bronisz się, wyżej. Albo wyżej, albo w ten sposób. Nie tak, bo tak wszystko wchodzi, ale bardziej patrz w ten sposób. No, spróbuj atakować na głowę. Widzisz tak, no za, za taki raz. Widzisz? Od razu ci oddałem. Nie cofniesz. Jak masz giwerę, nie cofniesz jej. W ten sposób, bo nie masz siły. No. Albo, albo robisz w ten sposób lub wchodzisz na głowę i gościa tu bijesz. Wtedy wiesz, w ten sposób ci nie trafi nigdy. Zobacz, traf mi w głowę.
Dawaj, bo ja się gotuję.
No właśnie.
Atakuj. Noga! Noga! Dobrze. No i tak, noga! Nogę! Dobrze.
Dobrze.
Noga! Już noga! Stoję tak. Góra, dół, góra, dół. Góra, dół.
Góra.
I dół.
Dobrze.
Góra, dół, góra, dół. Tak to nie rób, bo cię będę mógł tak zrobić.
No i o to chodziło.
O kurwa.
Co się stało?
E. Daj mi mu ten hełm.
Nie no, żyje.
A, tak, już.
Delikatnie cię przywrócił. Gustik był łagodny dzisiaj.
Specjalnie nawet. Nie, wy nawet mam trudności wymachiwaniem tego.
Dobrze masz. Zdejmuj mi tę płatkę.
Spokojnie. To pierwszy trening. Nie wymaga od ciebie od razu, że
Weź.